Jesteśmy w stanie absolutnie tworzyć również z perspektywy społecznej społeczeństwo cyfrowe, rozwijać swoje kompetencje, ale również sztuczna inteligencja daje nam możliwość zatrzymania top talentów. Oczywiście, żeby to wszystko się wydarzyło w naszym kraju, żeby to wszystko się wydarzyło, no to musi być zaangażowanie rządu, muszą być fundusze i muszą być przede wszystkim o wiele większe fundusze europejskie, bo dzisiaj, jak widzieliśmy na konferencji, jesteśmy daleko w tyle. Więc gospodarczo pniemy się do góry i jak to było dzisiaj powiedziane podczas pierwszego panelu, jesteśmy bohaterami, natomiast cyfrowo niestety nie możemy tego o sobie powiedzieć. Więc muszą być o wiele większe koszty, o wiele większe możliwości rozwoju dla zdolnych ludzi, ale również biznes musi się do tego przyczynić. Na pewno mamy bardzo zdolnych ludzi w polskim biznesie, ale również międzynarodowym, bardzo pracowitych, bardzo inteligentnych, bardzo przedsiębiorczych i z tej perspektywy myślę, że jesteśmy naprawdę w czołówce światowej, jeżeli chodzi o możliwości i zdolności prowadzenia różnego rodzaju biznesu. Wystarczy spojrzeć, jak świetne mamy polskie firmy. Niektóre się zeskalowały globalnie, niektóre nie. Natomiast czy polski biznes jest świadomy zastosowania rozwiązań sztucznej inteligencji? Powiedziałabym, jak to mówi francuskie powiedzenie, comme ci, comme ça. Na pewno są biznesy, które są bardzo świadome i przede wszystkim korzyści wynikających z tego. Natomiast jest część biznesów, która jest na etapie poznawania tych wartości, budowania tej wartości dodanej. Myślę, że to jest rola między innymi takich firm jak nasza i takich zespołów jak mój, żeby <clears throat> wspólnie z klientami budować scenariusze biznesowe, bo możemy mówić bardzo ogólnie o biznesie, natomiast na koniec dnia każdy z tych biznesów musi mieć bardzo specyficzne, bardzo konkretne scenariusze biznesowe i dopiero te scenariusze biznesowe przyniosą konkretne return on investment, prawda? Ile klient na koniec dnia może zyskać z wprowadzenia tego typu rozwiązań do takiego scenariusza biznesowego lub innego. I to jest chyba kluczowe w tym aspekcie. Skoro międzynarodowe korporacje przyjeżdżają do Polski, żeby zabierać nam najzdolniejszych studentów, ale nie tylko, również pracowników firm i ze startupów, i z instytucji, i z uczelni, no to myślę, że jesteśmy absolutnie w czołówce. Mamy świetnych fizyków, mamy świetnych matematyków, mamy świetnych informatyków. Jesteśmy bardzo pracowitym narodem. Czego więcej nam potrzeba? Ja bym powiedziała tak, to nie jest znak zapytania. Tak, firmy międzynarodowe i przede wszystkim kraje, takie jak Ameryka, gdzie jest bardzo dużo pieniędzy na inwestycje, Stany Zjednoczone, postrzegają nas jako ludzi właściwych i po prostu eksportują, co tu dużo mówić, i oferują nam o wiele atrakcyjniejsze warunki pracy właśnie w tamtym rejonie. My musimy się zastanowić, co zrobić, żeby tych ludzi zatrzymać w naszym kraju. Myślę, że jest to świetna okazja. Ta konferencja Polska Biznes Świat jest świetną okazją do wymiany myśli, ale również nie tylko do dyskusji teoretycznych. Wydaje mi się, że klimat, który dzisiaj zapanował, był klimatem bardzo praktycznym i to chyba jest takie clue dla mnie dzisiejszego dnia, że mam nadzieję, że będzie naprawdę kilka tak zwanych follow-upów, kontynuacji tej dyskusji, co możemy więcej zrobić, żeby na tym skorzystało państwo polskie, tym samym, prawda, biznes, ale również my jako obywatele.
W tym kraju. I mam nadzieję, że tak się stanie. Tego wam z całego serca życzę, ale również chcę być uczestnikiem i osobą, która kontynuuje ten dialog i te rozmowy, aby na koniec dnia powstał konkret i żebyśmy ten konkret mogli zaimplementować na różnych obszarach naszego życia i z perspektywy biznesowej, publicznej i tej obywatelskiej.